Dawaj, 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 Bolo, dawaj, doskok!
Brawo, dawaj, raz, dwa, automat! Raz, dwa, automat! Brawo, Adam! Napędzamy pytanie! Dobre tempo, dawaj! Raz, dwa, raz, dwa! Rozwiązanie! Zielony gra! Zielony gra!
Piłkarze Łódzkiego Klubu Sportowego wrócili ze zgrupowania w Side, rozpoczęli ostatni etap przygotowań już tutaj na klubowych obiektach. Z nami Maciej Dąbrowski dzisiaj na zajęciach. Uśmiech, wysiłek, koncentracja i dużo kolejnej dobrze wykonanej pracy, czyli wszystko to, co na piłkarskim treningu być powinno.
Dzień dobry Państwu. Na pewno tak, na pewno fajny trening piłkarski, ale też ciężki trening, taktyczny i jakby fizyczny, ale dobrze przepracowany, także cieszymy się, że mamy boisko do, do dyspozycji i jesteśmy w stanie trenować na naturalnej nawierzchni.
No właśnie, można powiedzieć, że pogoda sprawiła wam miłą niespodziankę, kilka stopni powyżej zera, słońce. To przejście z tych warunków tureckich na łódzkie wcale nie było takie straszne chyba, jak można było się spodziewać.
Na pewno nie, wydaje mi się, że nawet mamy lepsze boisko tutaj nasze hybrydowe niż, niż te boiska w Turcji, gdzie pojechaliśmy, myśleliśmy, że one będą fajne, a wcale takie fajne nie były. I tym bardziej się cieszymy, że wróciliśmy do Polski, nie ma, nie ma mrozów, nie ma śniegu i mamy do dyspozycji takie dobre boisko.
Dwa tygodnie w Side minęły bardzo szybko. Jakie są twoje wrażenia po tym zgrupowaniu?
Na pewno dobrze przepracowany obóz, obóz, który w moim mniemaniu scalił bardzo dobrze drużynę. Ta drużyna jeszcze nabrała większej wiary. Było to widać po każdym treningu, po każdym naszym spotkaniu drużynowym. Mówię o spotkaniach taktycznych z trenerami, nie spotkaniach, żeby nikt nie pomyślał, że były spotkania baletowe. Także widać, że ta drużyna się scala jeszcze lepiej i widać tutaj, że przekłada się to na boisko, bo wykonujemy kawał dobrej roboty, ta nasza gra wygląda coraz lepiej i ja naprawdę jestem pełen optymizmu.
Dla ciebie to już był trzeci zimowy obóz przygotowawczy z Ł K S-em w Side. Jak byś porównał te trzy dotychczasowe zgrupowania?
Ciężko jakkolwiek porównać, wydaje mi się, że każde zgrupowanie było inne, bo przede wszystkim każde zgrupowanie było z innym trenerem i jakby nie ma co mówić, czy to było lepsze, czy to było gorsze. Z każdego zgrupowania trzeba wyciągnąć jak najwięcej i wydaje mi się, że z tego zgrupowania drużyna wyciągnęła bardzo dużo.
Kilkanaście jednostek treningowych, cztery sparingi, w tym trzy wygrane. Co tobie osobiście ten pobyt w Side powiedział o drużynie?
No tak jak powiedziałem, ten, ten pobyt na pewno scalił drużynę. Widać było, że ta drużyna się docierała bardzo długo, dużo zagranicznych zawodników, ale teraz widać tą jedność i na boisku, i poza nim. Nie ma grup, nie ma jakby po, po, pojedynczych małych grupek Nie ma spotkań w grupach, tylko faktycznie siedzimy wszyscy razem, pijemy kawę, rozmawiamy o względach taktycznych, o rodzinnych, także widać, że to, to poszło jakby dużym krokiem do przodu.
Tej zimy do kadry pierwszego zespołu dołączył tylko Mateusz Kowalczyk z drugiej drużyny. Czy ten brak nowych twarzy paradoksalnie może być siłą Ł K S-u, bo nie tracicie teraz czasu na poznawanie się nawzajem, tylko już jesteście zgrani, wiecie, czego możecie się po sobie spodziewać?
Znaczy, wydaje mi się, że jeśli chodzi o Mateusza, to jest chłopak, który ma bardzo duży talent i pokazał to w kilku sparingach. Nie widać, że on ma, nie wiem, siedemnaście czy osiemnaście lat, tak? Dokładnie. Nie widać tego w ogóle po nim, nie ma żadnej tremy, stresu. Nie jest to chłopak, który przyszedł, żeby uzupełnić skład, ale widać, że to jest chłopak, który może dać jeszcze dużo młodej krwi i jakości tej drużynie.
W poniedziałek rozpoczęliście ten ostatni etap przygotowań do wznowienia rozgrywek ligowych. Czuć już powoli coraz większe emocje w związku z, ze zbliżającym się meczem w Jastrzębiu.
Do meczu jest jeszcze dwa tygodnie prawie, także jeszcze troszeczkę czasu jest. Na pewno to jest duży pozytywny ból głowy, jeśli chodzi o trenerów, tak? No bo mamy bardzo szeroką kadrę i chcę powiedzieć, że mamy mocną i wyrównaną kadrę, także wydaje mi się, że tutaj największym problemem będzie to, że może grać tylko jedenastu i gdzieś, gdzieś żeby tylko to nas nie, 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 gdzieś tam nie rozwaliło na, na drobne, ale wydaje mi się, że jesteśmy takimi profesjonalistami, którzy muszą sobie z tym radzić i każdy, kto by tu nie był w tym klubie, jest potrzebny i każdy musi sobie z tym radzić.
Zanim wyjazd do Jastrzębia, to jeszcze tutaj na Stadionie Króla ostatni sparing zimowy w sobotę z Pogonią Grodzisk Mazowiecki, zespołem drugoligowym. Po tych dobrych dotychczasowych występach wszyscy będą oczekiwali, żebyście taką mocną kropką nad i zakończyli ten okres przygotowawczy i odnieśli efektowne zwycięstwo po przekonującej grze.
Oczywiście tak, ale spokojnie do tego podejdźmy, bo sparingi są sparingami, przychodzą mecze, przychodzi presja, kibice, yy, także ja bym bardzo spokojnie i na chłodno podchodził co do sparingów. Fajnie wygraliśmy, fajnie się prezentowaliśmy, ale mówię, to jest całkiem inny, inny mecz jest sparingowy, a inaczej wygląda mecz ligowy.
Jesteś jednym z najbardziej doświadczonych zawodników w kadrze, doskonale znasz swój organizm. Jak byś ocenił tą swoją dyspozycję teraz u progu tej piłkarskiej wiosny do analogicznych chwil w poprzednich latach?
E, tego się nie da ocenić, wiadomo, że lat przybywa i tak dalej, ale wydaje mi się, że fizycznie się jeszcze na tyle dobrze czuję, że, że jeszcze spokojnie myślę, że parę lat sobie pogram. E, nie wiem, czy to będzie czy w pierwszej lidze, w Ekstraklasie, czy, czy niżej. E, najważniejsze, żeby było zdrowie, bo to jest dla mnie najważniejsze. I skupiam się na tym, co jest tu i teraz. Mamy jasno określony cel i wszystko musimy zrobić, żeby ten cel osiągnąć.
Na koniec pozostaje nam chyba już tylko przypomnieć, że trwa sprzedaż karnetów na rundę wiosenną, na rundę wiosenną, która tu w Łodzi rozpocznie się arcyciekawym meczem z Koroną Kielce.
Na pewno to będzie taki mecz Troszeczkę ciekawszy, bo to będzie taki mecz za sześć punktów. Jeżeli mamy jeszcze zaległy mecz z Puszczą Niepołomice, jeżeli by się udało te dwa pierwsze mecze zapunktować na sześć punktów, czyli mówię o Jastrzębiu i jeszcze pokonać tu Koronę, to na pewno dałoby nam duży wiatr w żagle i byśmy parli do przodu.
Patrząc na tą waszą dyspozycję, patrząc na ogólnie tą sytuację w drużynie, to chyba trochę szkoda, że nie udało się tego meczu z Puszczą zaległego przełożyć już na ten weekend, żeby rozpocząć w tą sobotę walkę o ligowe punkty.
Na pewno tak, ja się śmiałem dzisiaj do chłopaków, że wyglądamy aż za dobrze, że aż to jest niepokojące, ale wydaje mi się, że, że mówię, no to był ciężki okres przepracowany, teraz dostaniemy troszeczkę luzu i, i pójdzie to w dobrym kierunku.
Nie ma ryzyka, że forma przyszła za wcześnie?
Nie, wydaje mi się, że nie. Wydaje mi się, że trenerzy mają wszystko dokładnie obliczone, pracujemy bardzo dobrze, także wydaje mi się, że ta forma przyjdzie na pierwszy mecz.
Po dwóch, powiedzmy, mniej udanych rundach do trzech razy sztuka?
To jest piłka i ciężko powiedzieć, czy to będzie ta runda. My zrobimy wszystko ze swojej strony jako piłkarze, jako też jako sztab, jako klub, to żeby dać przyjemność tym kibicom, którzy tu przyjdą i będą mogli nas, na nas patrzeć, także postaramy się, żeby było wszystko dobrze.
A tu na Stadionie Króla w tej chwili próba oświetlenia, jak patrzysz, tak zerkasz kątem oka, już nie możesz się doczekać, kiedy wybiegniesz na murawę?
Na pewno tak, na pewno fajnie będzie, jak już otworzą stadion i przyjdzie, przyjdzie cały stadion. Mam nadzieję, że tak będzie jak najszybciej i że te trybuny nas poniosą do zwycięstwa w każdym meczu.
I oby tak było. Gościem L K S T V był Maciej Dąbrowski.
Brawo, Tosiu!